Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami Świat według Kiny. Dawno nie było, dawno jakoś tak nie było, nie wiem, jakoś tak... Wiecie, ja na Świat według Kiny muszę mieć jakiś taki szczególny temat, który jest moim zdaniem warty takiego poruszenia, poświęcenia mu całego odcinka. I dlaczego balkonowy? Dlatego, że przed chwilą nagrywałam tutaj vlog z dupy i tak nagle mi, że można by było tutaj również Świat według Kiny nagrać. Sprawa będzie się tyczyć tego, o czym rozmawiałam z Kasią na wywiadzie w sobotę. Ja nie wiem, czy nie wiem w jaki dzień to wrzucę, <laughs> więc nie wiem, czy już ten wywiad był, czy jeszcze nie. W każdym razie poruszyliśmy tam z Kasią temat tego, że rozmawialiśmy tam odnośnie osób ze stajni i odnośnie tego, że Kasia tam powiedziała, że są osoby, które jej nie lubią, tak? I nie ukrywam, że są osoby, które też mnie nie lubią, to zdarza się. I właśnie tak rozmawiałyśmy na ten temat, czy jest to dobre, czy jest to złe. I tak się zaczęłam właśnie nad tym zastanawiać, czy, czy to, że ktoś mnie nie lubi, może być atutem. I powiem wam szczerze, że, że myślę o tym, że, że tak naprawdę tak, że jeżeli jest jakaś grupa osób, w którym gdzieś tam mamy jakieś takie społeczeństwo, tak? Bo powiedzmy sobie szczerze, że gra na stajni jest tam jakąś grą w społeczeństwie. Mamy stałe osoby, tak? Gdzie się kojarzymy i tak dalej. No i teraz pytanie, czy, czy warto jest, żeby każdy cię tam lubił? No, no moim zdaniem niekoniecznie. To znaczy, to jest fajne, jak ktoś cię lubi, tak? To jest fajne, jak nas inne osoby lubią. Natomiast słuchajcie, no prawda jest taka, że nie wszystkim zrobimy dobrze. To jeżeli jeszcze tego nie wiecie o życiu, to, to życie wam, was zweryfikuje. Natomiast słuchajcie, no nie da się każdemu zrobić dobrze. Nie da się każdemu, wiecie, przypasować. Ja nie jestem typem osoby, która się tam będzie komuś podlizywać, bo coś tam. To, to nie, to nie Kina. To w stu procentach nie Kina. Także wiecie, no ja jak mówię, nie mam parcia na to, żeby być lubiana przez wszystkich. To jest moim zdaniem e, cecha taka bardzo, to, to, jest, to jest indywidualność, tak? Ja jestem osobą, która jest w jakiś sposób określona, tak? Czyli, czyli mam jakieś tam, nie wiem, wartości w życiu, mam jakieś swoje własne zdanie i nie jestem jak chorągiewka, tak? Czyli jak ktoś mi powie, nie wiem, nie wiem, nie przeklinaj tyle, no to, to no. Ja akurat nie muszę przeklinać, ja lubię przeklinać, po prostu ja przeklinam w filmikach, bo lubię i jestem w stanie nagrywać bez przeklinania i nie mam z tym problemu, tak?
Ale lubię. Po prostu lubię i nikt mi tego nie ma prawa zabronić. Także ja pod tym względem będę się tutaj, wiecie, rękami i nogami zapierać, bo, bo bronię tutaj siebie, tak? Mam prawo, no i, i, i tyle. I to się może komuś nie podobać, może się komuś, nie wiem, nie podobać poziom żartów w moich filmach. Cokolwiek. Słuchajcie, ale ja naprawdę nie mam zamiaru robić dobrze wszystkim. Ja nie idę na masę, nie, bo to, to nie jest dla mnie... Idę na masę, powiedziała KinaCzewa, kurwa. Tak. Okej, okej, okej. O czym to ja? Tak, że, że wiecie, ja po prostu nie chcę robić jakichś produkcji masowych, które się będą podobać wszystkim, tylko i wyłącznie dlatego, żeby, nie wiem, mieć kurwa masę subów i tak dalej. Nie. Ja, ja wolę prowadzić swój kanał tak, jak, jak go prowadzę, czyli ten kanał jest mój, robię na nim to, co mnie się osobiście podoba. I nie, znaczy nie tyle nie zwracam uwagi, co mi ktoś tam, wiecie, próbuje przekazać, e, tylko po prostu skupiam się, że tak powiem, no, też ja mam swoje zdanie, tak? Ja się tego swojego zdania będę trzymać. Ktoś może mieć inne zdanie, może próbować mnie przekonać, e, może, nie wiem, próbować wejść ze mną w jakąś dyskusję i tak dalej. Możliwe, że mnie przekona do swojego zdania, możliwe, że on ma rację, ja nie mam racji, ja nie zawsze mam rację. Ale po prostu, no, nie mam w planach zmieniać siebie tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby nie wiem, żeby więcej osób mnie lubiło. Ja nie mam na to parcia, tak? Jak, jak się komuś coś nie podoba, no to kurde, droga wolna, no. Strasznie mi to wpienia, jak ludzie, ludzie wiecie, coś, coś robią tak typowo, typowo pod, pod publikę, nie? Jak ja mam zły humor, to widać, że, że mam zły humor. Jak mam dobry humor, to widać, że mam dobry humor. Ja nie zarzucam, znaczy nie jest tak, że ja odpalam kamerę i za każdym razem mam, mam, nie wiem, zacierz na ryju i mówię, że jest, jest super, jest, jestem szczęśliwa, życie jest piękne, pomimo tego, że jest. Ale wiecie, ja po czym wyłączam kamerę i jest... I dlaczego pamiętam taką rozmowę z pewną... Ktoś kiedyś powiedział, że, że robi krótkie filmiki dlatego, że nie jest w stanie ściemniać tyle odnośnie swojej miny. To jest, to jest stara rozmowa z... No mniejsza o to z kim. W każdym bądź razie, wiecie, ja, ja jakoś nie wiem, nie, nie zamykam się tak, że tylko, tylko pozytywne rzeczy robimy, tylko mamy się śmiać, cieszyć i tak dalej, bo życie nie z tego się składa, tak? Życie składa się z różnych części, które nas tam w jakiś sposób kształtują, tak? Zresztą też była jakaś sytuacja, że na pewnym live, zresztą z B F A, z Wojtkiem, ja pomimo tego, że miałam dobry humor cały dzień, to się po prostu wkurzyłam, bo gra się zaczęła psuć z powodów niezależnych ode mnie, tak? I ja po prostu robiłam wszystko, co mogłam, żeby tę grę naprawić, ona mi nie chciała działać.
I pewna dziewczyna coś tam napisała takiego, że wiecie, że z, jakiś, z jakimś, z, no, że tak powiem, z ryjem do mnie wyskoczyła, więc ja do niej z automatu też wyskoczyłam z ryjem. I wyszła jakaś tam awantura z tego, po czym jakoś tak później na jakiegoś live'a ta dziewczyna wbiła i się zapytała, czy nie jestem na nią zła. Kurde, nie, nie jestem, to jest, to jest normalne, że, bo każdy z nas jest, jest człowiekiem, każdy z nas ma jakieś emocje, każdy z nas coś przeżywa i trzeba to zrozumieć, a nie na zasadzie, no sorry, nie wpasowujesz się w moje kryteria zajebistości. Nara, ziom. Trudno, życie. Nie chcesz mnie, nie masz mnie, tyle. Ja, ja nie muszę być przyjaciółką każdego. Ja nie wiem, zresztą no, tak jak właśnie Kasia też tak może, że nas jak się lepiej pozna, to, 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 to... <clears throat> Tylko nas trzeba chcieć poznać, tak? I ja też nie mam parcia, żeby wszyscy mnie poznali, no cóż. Strasznie mnie wkurza, jak... I powiem wam, że na stajni był taki motyw, że tam wypłynęło na forum, że ktoś tam wyjechał, że filmiki mają niski, niskich lotów żarty. Stwierdził to po obejrzeniu dziesięciu minut pierwszego wywiadu z Welczurem i resztę wywiadów nie oglądał. Chciałam zauważyć, że każdy wywiad ze stajni jest z inną osobą, każdy wygląda inaczej, każdy ma inną formę. Ale jak ktoś sobie lubi, nie wiem, właśnie takie, wiecie, odpalić, odpaliłem sobie dziesięć minut filmiku i zaraz cię zjadę, bo mi się nie podoba całokształt. No, no pisz sobie tak, napisz sobie tego posta, ja ci może na niego odpowiem, może ci na niego nie odpowiem, ale ogólnie mam w dupie to, co do mnie piszesz, bo mnie oceniasz po dziesięciu minutach. No sorry, nie, no nara, tak? Ja wiem, że na YouTubie zazwyczaj jest tak, że ktoś odpala filmik i albo mu się podoba, albo mu się nie podoba. Trudno, słuchajcie, naprawdę, no kurde. Nie wiem, strasz, strasznie nie lubię, jak ktoś leci na, na, na właśnie, no takie, wiecie, lubcie mnie wszyscy, wszyscy kochajcie mnie, kochajcie mnie. Nie. Nie musicie mnie kochać, możecie mnie lubić, możecie mnie nienawidzić. Who cares? Naprawdę, to... Znaczy nie chcę, żeby to zabrzmiało tak, że mi, nie wiem, w jakiś tam sposób na was nie zależy, bo mi na was zależy, tak? Bo jesteście moimi widzami, jesteście ze mną, komentujecie, łapkujecie, jesteście na live'ach, srajwach i tak dalej, tak? I to się cały czas krąży, no natomiast to, no kurczę, to nie będzie, myślę, że dla nikogo zaskoczeniem, że widzowie nie są najważniejszymi osobami w moim życiu. Jest rodzina, jest, są przyjaciele, są znajomi z reala. To jest, wiecie, to jest po prostu cała po prostu hierarchia, tak? Jeżeli ktoś, nie wiem, chce być widzem na zasadzie wchodzę na twój filmik i ty mnie wielb, bo ja tu jestem, no to to tak nie działa.
Bo ja też nie chcę, żebyście mnie wielbili, nie. Po prostu możemy się lubić, jest fajnie, miło, przyjemnie. Możemy się poznać, możemy się lepiej poznać, jak miałam okazję z niektórymi osobami, tak? I widzicie osoby teoretycznie, ja nie mówię tutaj, no ale tak, dobra, przykłady. Facebook, tak? Zaczęłam z Wandzią i Michałem pisać, pojawili się na spotkaniu, poznaliśmy się, poznajemy się lepiej i coś tam dalej z tego wynika. Na spotkanie przyjechał Rudy, który był dla mnie, że tak powiem, nie, randomową osobą, to wiem, że zazwyczaj to źle brzmi, tak? Ale po prostu, no był Rudym jakoś, kojarzyłam go tylko gdzieś tam z niku, że z, z gier czy z live'ów, coś tak, ale wiecie, no po prostu nie miałam okazji go wcześniej poznać, no i przyjechał na to spotkanie, poznaliśmy się i teraz gdzieś tam w grze razem piszemy i tak dalej, wszystko tak jakoś wynika. I wiecie, i to, to, to jest fajne, no natomiast no cóż, nie, nie, no nie wszystkim się musi to podobać, no i, i taka jest prawda, no takie jest moje zdanie na ten temat. Standardowo, czekam na wasze opinie, jak to z waszej strony wygląda, czy, czy nie wiem, czy wy wolicie, jak was lubią wszyscy, czy, czy staracie się komuś w jakiś tam sposób, nie wiem, podlizać, żeby, czy tam jak, w jakiś tam sposób, że tak powiem, nagiąć swoje zasady, żeby, żeby nie wywoływać awantur. Jak to u was jest? Bo to, to mnie zawsze ciekawi, jak to jest, wiecie, z waszej strony, tak? Także co, no to tyle w dzisiejszym świecie według Kiny. Mam nadzieję, że świat według Kiny się wam podobał. Yy, I co? I komentujcie, i subskrybujcie, i łapki w górę są mile widziane, i pozdrawiam was Kina, i trzymajcie się, i cześć!
The fashion, the distraction, you still can't see. Here I stand, completely ignored. I watch you willing to see me score.